Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Town of Light. Tutaj ostatnio zakończyliśmy po niezłej schizie i mamy...
My medical file again.
Aha.
I don't want to know. I don't want to know anymore.
Nie chcesz? Na pewno?
There's only confusion. There were some who had scarcely seen me. They thought they knew me and understood what was happening to me and could decide about my life.
A może jednak, co? Dobra, nie chcemy dalej czytać. O, otworzyły się drzwi. Ale tutaj to, słuchajcie, nas nie było. Co to za budynek? Lampki już nie mogę włączyć. A gdzie ja jestem? Ja jestem może w tym takim, słuchajcie, drugim budynku. To cholera wie. W każdym razie tam nie przejdę. <clears throat> Tutaj to już jest tak, wiecie, zawaliło się. I to tak nieźle. Ten budynek bardziej taki uszkodzony jest, nie? Mam nadzieję, że mi nic na łeb nie spadnie. Ja chciałbym to generalnie, żeby to się jakoś skończyło w miarę, że tak powiem, szczęśliwie. No ale nie liczę na to, zobaczymy. Tu już w ogóle nie ma dachu. Tędy nie przejdę, słuchajcie, a może tu? Jakieś roboty budowlane. O, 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 o. Będzie można coś tu odtworzyć. Zaraz zobaczymy.
Nobody laughs in here. I mean, really laughs.
O.
Not those crazy fools who laugh because people say they're mad. I don't know why they laugh out loud. They say I'm mad too, but I never feel like laughing. People used to laugh at me, but they were right, you know? You can't always cry, and people laugh when they're afraid, don't they? It happened to you, not to me. It's better that way. They do that to show they're lucky. You mustn't take offense because it's true. And deep down, it's just like pity, if you see what I mean. But then you think about your own situation, and you laugh because you feel lucky that everything's going to get better, that it's all shit. It's all shit, this place. You're not trying to tell me it's not true, are you?
Heh.
An intelligent person, educated, not like me. And if I can see it's a load of shit, just imagine how much better you understand it. No, come on. No, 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 no. I feel fine here, you know? After all, I can do and say anything I want.
Mogę jeszcze tą? Będzie coś jeszcze? Bo wiecie, trochę taśmy zostało. Poczekam chwilkę. Szkoda, że tej nie można odtworzyć. Dobra. Idziemy dalej. O Jezu, kolejna. To my. Zero uśmiechu. Koniec.
Okej. Pieczątka. A telegram? Nie ma...
August 28th, 1942.
A jest, okej. <clears throat>
We hereby notify you of the death of Ada T., mother of Renee T., a patient in your institution.
Ada T? <gasps> Matka zmarła.
No known relative. Sincerely yours, Onofrio P.
Matka zmarła, okej.
I have no one left in the world. Nobody at all. Solitude is very strange. It muffles everything, slows it down. It's an endless scream that makes no sound. A silent scream. I can't stop looking at myself. I will never leave this place. There is nobody out there for me.
No teraz?
These walls have become my skin, and the wretched desperation within them is my soul without a voice. Here, nobody weeps anymore. How I would love to feel life, desperation, anger. I've stopped dreaming, daydreaming, maybe even thinking. I've lived in a reality which has corroded me and has stripped me of everything, even my ability to feel pain.
Winda. Nie zjadę. Fajnie by było się wydostać z tego budynku, nie? O, same się otwierają. Tędy nie wejdę. No dobra, <clears throat> wychodzimy. To jest to miejsce... Aha, dobra, to jest tu. Gdzie ten samochód był. Ojej, a tam? Czekajcie. Sprawdzę to, nie?
Raz tak, raz tak. To jest, kurde, tak poryte. Nie wiem, czy to się dzieje teraz, czy to się dzieje w jej głowie. Patrzcie, ja stąd nie wyjdę, ale jaja.
May 5th, 1943. Renee's state of health is good. She is eating and speaking. Her spatial and temporal orientation is good. Therapy suspended. December 3rd. She calmly asks if she can leave the hospital. Evaluate patient for 6 months. May 2nd, 1944. Discharge denied despite a favorable psychiatric opinion. The patient has no home or means of support.
Zero wsparcia. O.
May 4th.
To mama.
The reasons why discharge is impossible are explained, and this is how Renee learns of her mother's death 2 years after the fact. May 5th. She tried to kill herself in the night by hanging herself with a sheet, saved by the nurses.
No ale co, udało się?
Restrained to her bed, she once more tried to kill herself by suffocation. The decision has been taken to perform a transorbital lobotomy.
Ale jaja, co? Załamanie, po prostu załamanie nerwowe. Chapter 15? Serio? O Boże, lobotomia. O, Ameryka. To gdzie kiedy były używane, tak? Lobotomia. Ale co oni tu robili? Jezus. Czyli to po prostu dostanie się do mózgu przez gałkę oczną. Specjalny instrument. No ja nie wiem, czy to taki specjalny. Same damage, czyli takie spustoszenie w tym mózgu potem było. I do 51 to stosowali, tak? Później już chyba nie, tak? Tak tam było? <clears throat> Straszne.
Coś tam napisał. Cześć. Jezus. Jaka masakra, nie? A to na żywca? Nie no, była jakaś chyba znieczulona. Czy wy to widzicie? To jest jakaś masakra. Młotkiem jeszcze, tak. Zajeb młotkiem. Bez sensu. Ja pierdolę. Przy takie grzebanie w mózgu to była jakaś masakra. Muszę poczytać o tej lobotomii, ale coś mam wrażenie, że to w ogóle ani krwi, nie? Nic kompletnie.
10th of June, 1944. Operation successful. Patient tranquil and collaborative.
Naprawdę?
Motor coordination capacity reduced, but she's improving. Transferred to the tranquil department in the care of Dr. B. 25th of October. Continues to talk about Amara and her doll, Charlotte. The disturbances of motor capacity show slight signs of improvement. Difficulty walking, not capable of writing, and the nurses report that they have to help her dress, wash, and feed herself.
In the summer of 1944, Renee was transferred back into my department. Aware of little, indifferent, hardly ever spoke. One day, she said, "When I find the courage to look at myself in the mirror, I see a young face which is aged and looks at me full of fear." She is a woman now who has changed profoundly compared to the girl that I had under my care several years ago.
No tak. Tyle lat minęło.
Only the sadness of her gaze and her intelligence are unchanged. She's so young, just 23 years old, but is lacking all vitality. Perhaps her condition may improve, but probably not.
No wątpię.
Her life has been thrown away,
Życie od niej odeszło.
and nobody did a thing to try to avoid this.
Nikt nic nie zrobił, żeby cokolwiek tutaj... Czyli ona tam została, słuchajcie. Zrobili na niej ten eksperyment i życie z niej, że tak powiem, uciekło. Matka zmarła. Pielęgniarka taka dobra też odeszła. Tylko wiecie co? Czyli pokazane jest jakby od początku do końca jej całe te życie tutaj. No jak przeżyła, mając 16 lat i tutaj pokazane jest aż jakby chyba do końca 23 urodziny, że tak powiem. <clears throat> Tylko to, kim sterowaliśmy, to tutaj mnie właśnie coś takiego, wiecie, mam wrażenie, że tu chodzi o jakiegoś takiego właśnie ducha, jakiegoś jej, bo smutne, bardzo smutne, ale wiecie co, to był taki horror, jakby to bym powiedzieć, nawet nie nazwałbym tego horrorem, nie? Horror troszeczkę na inny sposób, nie? Na inny sposób horror. Nic tu nie wyskakiwało, nic nie było takiego strasznego, ale no może tak, inaczej, straszne to właśnie tutaj było to pokazanie tych ludzi, którzy tutaj tak naprawdę, bo to na faktach miejsce jest też autentyczne, co przeżywali. No a tu jest jakaś po prostu osoba taka, rozumiem, że jakaś wymyślona, ale no podejrzewam, że ci ludzie naprawdę jak tutaj takie właśnie straszne rzeczy, dramat tu się dział w tym szpitalu. No, ale spoko, słuchajcie. Ja też się nie nastawiałem na tak, wiecie, żeby tutaj zaraz ktoś nam będzie wyskakiwał.
Aczkolwiek ta moja seria właśnie taka tutaj tych horrorków, które gram, to właśnie taka, tak sobie wymyśliłem, że taka będzie, no nie? No ale tutaj zobaczymy, no różne tutaj są gry, tu akurat sobie wybrałem taką. Ona tutaj pokazywała zupełnie coś innego, nie? Smutne, bardzo smutne. No ale co zrobić, nie? Ludzie się borykają z różnymi problemami, z chorobami. A to chyba jest taka psychiczna choroba, to jest po prostu najgorsze, co... Jeszcze w tamtych czasach właśnie o taka jakaś lobotomia. Boże kochany, to aż pokazali to wszystko. Straszne. Będzie coś jeszcze może na koniec? Renee English voice has been recorded w Rzymie, we Włoszech. Okej. Nasza Renee, biedna. Myślałem, że coś będzie też z tym cmentarzem, nie? Tak sobie myślałem, że po prostu znajdziemy swój jakiś tam grób, że tutaj już zostaliśmy i tutaj zostaliśmy pochowani. I tutaj także w ogóle to się wszystko... Że ona pomimo tych takich prób samobójczych nie udało jej się to wszystko przeżyć. Nie wiem, czy to udało się, to takie duże słowo, ale czy to w ogóle warto? Nie wiem, wiecie, mam takie jakieś różne mieszane uczucia, czy ludzie się męczą. Wiem, że też chcą żyć, ale tutaj niby jakaś poprawa, ale co to za poprawa? Została tylko z lalką i wiecie. Dojdę do napisów końcowych, pożegnam się z wami. Zamiast za tą serię oczywiście znajdę zupełnie też coś innego. Tak sobie myślę, no bo mam parę takich właśnie, które chciałbym właśnie pograć sobie na takiej samej zasadzie jak to tutaj. Bo to będzie taki, wiecie, wtorek. Wtorek z horrorkiem. <laughs> Zawsze staram się dawać wam, żebyśmy sobie mogli pograć i pooglądać we wtorek coś takiego właśnie na takiej zasadzie. Dużo tych gier jest właśnie tego typu. Ja lubię bardzo. Generalnie podobało mi się, spoko. Spoko, spoko.
No. A cóż to takiego tu mamy jeszcze? Słuchajcie, chaptery tu są. No, to są wszystkie chaptery, tu możemy sobie obejrzeć. Okej. Czyli te takie, wiecie, wszystkie te filmiki. Renee Diary. To będzie to takie... Bo to też wszystko chyba odkryliśmy, nie? Tak. To jest to. No, to wszystko odkryliśmy. To ja wam też pokazywałem w poprzednim odcinku wszystkie te jej zapiski tutaj, nie? Mam nadzieję też, że wszystko dobrze tutaj w sobie, wiecie... A to nie jest to Marta is Dead? To też bym chciał zagrać, zobaczyć, co to za gra. Że wszystko dobrze tutaj zrozumiałem, jeżeli chodzi o tą grę, mam nadzieję, bo pomimo tego, że tu wszystko było po angielsku, mi tak troszkę też ciężko, to jakoś dawałem radę sobie, tu nie miałem jakichś takich problemów, tak mi się wydaje. Czasem tam w tych takich odpowiedziach, no to nie wiedziałem za bardzo, co by tutaj dobrze, niektóre słowa nie jakoś mi uciekły, nie wiem, co znaczyły, ale spoko, myślę, że sobie dałem jakoś radę z tym. A to co to jest? Chcę zobaczyć. Czy to jest zapowiedź tej gry, Marta is Dead, czy to jest po prostu to? Zapowiedź tego.
My name is Renee.
Aha, dobra, patrzcie na to.
I was a shy girl, and I just wanted to be like the others.
Fajne.
But that's not what happened.
Rozumiem, że to jest ten budynek.
So here you live above my mind. I wish you heard that my mind is trying to read yours and easy for a.
Oczywiście, że to ten budynek. Autentyczny. Fajnie, fajnie pokazane.
Soon I'll meet you, I'll become the one you love.
Aż totalna ruina. No. Totalna ruina. Patrzcie, na jakim wzgórzu fajnym. A tu wioska, miasto. Opuszczony budynek.
We'll grow wings and we'll have claws while looking for ourselves.
Pewnie będę mieć prawa autorskie na ten odcinek, ale dobra.
Time is endless, it could take forever. I will find you. I will find you. I will find you, our home, our
Volterra. Muszę zobaczyć na mapie, wiecie, gdzie to dokładnie jest. Tak, z ciekawości sobie zobaczyć.
I will find you.
Volterra.
I will find you. I will find you, our home, our heart.
Doktor B.
I need a face to wear, a skin so soft to dress. Let me try you on, I'll do it gently.
I w kaftan, nie?
Don't be scared, don't fly away, our home will soon
Boże.
be where our heartbeats fight this life together.
Co tam się wtedy dzieje z człowiekiem? O młoda dziewczyna, nie? A w tej głowie, o Boże. Charlotte. I tak się skończyło. Ciekawe, nie? Fajnie to zrobione. The Town of Light. Tak. Dziękuję Wam jeszcze raz i zapraszam oczywiście na nową serię tego typu. Dzięki, że byliście ze mną i do następnego. Trzymajcie się, cześć.